Czy wiesz o tym, że nadpłacając 10 zł miesięcznie swojego kredytu hipotecznego możesz zaoszczędzić na odsetkach 2200 zł? Nazywam się Grzegorz Mroczek i przez ostatnie kilkanaście lat pomogłem w swojej firmie już ponad 1000 osobom. Jeśli chcesz wiedzieć, jak uzyskać najtańszy kredyt hipoteczny, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam do oglądania. Dla ciekawych dodam, że przykład z początku odcinka dotyczy kredytu wziętego na 300 tysięcy złotych na 30 lat przy oprocentowaniu 3% w skali roku. No właśnie, czy w ogóle nadpłacać kredyt hipoteczny? Zanim zdecydujesz się nadpłacać kredyt hipoteczny, powinieneś najpierw odłożyć swoją poduszkę bezpieczeństwa. Jest to sześciokrotność Twoich miesięcznych wydatków. Jeżeli przykładowo wydajecie z rodziną 5000 zł miesięcznie, to taka poduszka powinna wynosić 5000 razy 6 równa się 30 tysięcy złotych. Dopiero wszystko to, co ponad tą poduszkę, powinieneś ewentualnie nadpłacać na swój kredyt. No właśnie, ewentualnie. Jeżeli należysz do grupy osób spokojnych, czyli takim, którym zupełnie nie przeszkadza posiadanie kredytu hipotecznego, to wtedy powinieneś zastanowić się, czy umiesz te pieniądze zainwestować na oprocentowanie wyższe niż oprocentowanie Twojego kredytu hipotecznego. Jeśli tak, to powinieneś te pieniądze inwestować, a nie nadpłacać kredyt. Jeśli nie potrafisz lub nie chcesz się nauczyć w ten sposób inwestować, powinieneś nadpłacać swój kredyt hipoteczny. Jeśli z kolei jesteś osobą nerwową, czyli taką, którą kredyt hipoteczny nie daje wręcz spać, powinieneś tak czy inaczej nadpłacać swój kredyt. Czy umiesz zainwestować, czy nie, powinieneś nadpłacać. Z tego względu, że uważam, że Twoje zdrowie psychiczne <clears throat> jest ważniejsze niż ewentualny wyższy zysk z Twoich inwestycji. Dorzuciłbym tutaj jeszcze grupę osób tak zwanych rozrzutnych. Są to ludzie, którzy mają problem z odłożeniem tej poduszki bezpieczeństwa. Jeśli jesteś taką osobą, no to powinieneś nadpłacać każdą złotówkę, mimo że nie posiadasz poduszki bezpieczeństwa, ponieważ i tak wydasz te pieniądze. <clears throat> Jak nadpłacać kredyt? Jeśli już zdecydujesz, że chcesz nadpłacać swój kredyt hipoteczny, powinieneś nadpłacać mało, a często. Osobiście jestem zwolennikiem nadpłacania małych kwot, jak na przykład z początku odcinka 10 zł powoduje oszczędność 2200 zł. Jeżeli będziesz w ten sposób nadpłacał, to spowoduje to Twoją natychmiastową gratyfikację. Jeśli przykładowo nadpłacisz już 500 zł, to Twoja rata spadnie na przykład o 2 zł. Spowoduje to, że w kolejnym miesiącu też będziesz chciał nadpłacić kredyt i w kolejnym, i w kolejnym. W ten sposób Twoja rata będzie spadała, aż w końcu spadnie do zera. No właśnie, dlaczego jestem zwolennikiem zmniejszania raty, a nie skracania okresu kredytowania? Wyobraź sobie sytuację, że nadpłaciłeś 5000 zł i masz do wyboru. Twoja rata, wszystkie Twoje kolejne raty spadają o 20 zł miesięcznie lub za 30 lat nie będziesz miał ostatnich 5 rat kredytowych. Jest to tak odległa gratyfikacja, że nie będzie Cię to motywowało do dalszego nadpłacania. Dlatego lepiej jest zmniejszać ratę niż skracać okres kredytowania. Kolejną sprawą jest prowizja za nadpłatę. Jeśli posiadasz prowizję za nadpłatę, to jeśli jesteś osobą nerwową lub rozrzutną, i tak powinieneś ten kredyt nadpłacać. Jeśli z kolei jesteś osobą spokojną, to jeśli do Twojego końca kredytu, tej prowizji za wcześniejszą spłatę jest okres krótszy niż rok, to powinieneś się wstrzymać. Jeśli dłuższy, uważam, że i tak powinieneś ten kredyt nadpłacać. Teraz powiedzmy sobie jeszcze ostatnią sprawę, czyli błędy przy nadpłacaniu kredytu, czyli kiedy nie należy nadpłacać albo wręcz należy się wstrzymać z nadpłatą. Jeśli zamierzasz kupić kolejną nieruchomość, na przykład większe mieszkanie, to musisz wiedzieć, że na dzień dzisiejszy, mówimy o roku 2020, jest wymóg posiadania minimum 20% wkładu, znaczy minimum 10, ale dobre oferty są dopiero przy 20% wkładzie, dlatego proponowałbym 20%. I teraz lepiej jest odłożyć sobie taki wkład, niż nadpłacać kredyt. Co gorsza, jeśli nie miałbyś nawet 10% wkładu, to możesz mieć bardzo duży problem z uzyskaniem takiego kredytu, a nawet może to być niewykonalne. <clears throat> Kolejna rzecz to jest to, jeżeli naruszyłeś swoją poduszkę bezpieczeństwa, czyli na przykład coś się stało, jakiś niespodziewany wydatek i masz mniejsze oszczędności niż twoja poduszka. Powinieneś wtedy odbudować tą poduszkę, a dopiero później nadpłacać swój kredyt. Uważam, że powinieneś także wstrzymać się z nadpłatą, jeśli planujesz jakiś większy wydatek. Na przykład w przyszłym roku organizujesz wesele, chcesz zmienić samochód. Wtedy lepiej zaoszczędzić te pieniądze, niż ewentualnie później brać jakieś dużo droższe kredyty gotówkowe. I ostatnim aspektem jest wtedy, kiedy oprócz kredytu hipotecznego posiadasz też inne zobowiązania, na przykład kredyt gotówkowy, karty kredytowe, limit w koncie itd. Zanim zaczniesz nadpłacać kredyt hipoteczny, powinieneś najpierw spłacić te zobowiązania, ponieważ są wyżej oprocentowane. W ten sposób zaoszczędzisz więcej pieniędzy z odsetek. Także bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny, to tylko Trafnie Inwestuj.